Siemaneczko widzowie. Miał być odcinek z FNAFa cztery, aczkolwiek w ogóle mi nie szło, więc lecimy sobie Fall Guys. Jak widzicie, mam skina Asasyna. Bardzo mi się ten skin podoba, jest on legendarny, także spróbujemy sobie nim dzisiaj wygrać gierkę. Jeśli wam się spodoba, zostawcie lajka i komentarz. Już lecimy. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, widzu, napisz w komentarzu: Wataha nie gryzie, Wataha pożera. Jakby to powiedział pewien słynny druid na polskim YouTubie. A my sobie lecimy z gierką. Jak coś ja nie miałem za darmo Fall Guysa, mam już, był już kupiony dużo, dużo wcześniej, nie? Więc mam większe trochę doświadczenie, więc spróbujemy sobie dzisiaj wygrać. Jeżeli macie swoje skiny, możecie się pochwalić. Jakbyście chcieli zagrać, też nie ma problemu. Można zawsze siebie dodać. Można nawet razem w odcinku być. A my sobie lecimy teraz z tą mapą. Przed nagrywaniem walnąłem się w palca i chyba go złamałem. Ale mówi się trudno. Ujeć, ale niebezpiecznie. Ale spychają się. Dobra, zaliczyliśmy już pierwszego checkpointa. Ale w stylu asasyna to było. Właściwie ten skok, bo teraz tak średnio trochę. Dobra, czterdzieści jeden osób, nie powinno być tak źle. Nie opłaci się też tak lecieć bez sensu. Można spaść na końcowym. Dobra, drugi checkpoint, został jedna ta, więc raczej się zakwalifikujemy. Przynajmniej mam taką szczególną nadzieję. Dobra, nawet nie, na pewno się zakwalifikujemy. O, no i pięknie. O ile się nie mylę, dwunasty byłem, także pięknie. Zobaczymy, czy ktoś ma może tu... O, Asasyn. Pozdrawiam cię, graczu. Pięknie to. Ja już sam nie pamiętam, jaki mam, ale bardzo mi się podoba skin Asasyna. Jeszcze mam kilka legendarnych. Pokażę wam szafkę, jeżeli będziecie chcieli. One nie były z Game Passu, czy jak to się tam nazywa. Bo za walutę w grze kupione, nie? Bo miałem z karnetu wcześniej, więc się fajnie złożyło.
I bardzo dobrze. czterdzieści jeden zakwalifikowało się. Sprawdzę szybko, czy mi się tak nagrywa się bardzo dobrze. Obniżę wam trochę urządzenie audio, byście nie mieli tak głośno. Bo było wcześniej na fulla, bo chciałem pod FNAFa nagrać, nie? Ale jakby to powiedzieć, trochę nie wyszło. Nie wyszła gra w ogóle, a nie sztuką jest przesiedzieć kilka godzin i nic, tylko tak na przykład, o właśnie, może nagram wam Stunt Challenge w G T A pięć. To jest dopiero pomysł. O tak, Stunt Challenge. Ale tymczasem mamy odcinek z Fall Guys. O, widzimy, że ktoś tu miał mina. A, udało się schować. Też jakoś przemknąć się udało. Dobra, teraz niekoniecznie. Tylko dwudziestu ośmiu graczy. O. Tak, skoczyłby Assassin. Ojej, trzymają nas gracze. Nie fajnie. Okej, dobra. Jakoś jeszcze... Ojej. Się udało. Oj, niedobrze. <laughs> Niedobrze. Ojej. Jest! Udało się zakwalifikować. Jak widzicie, Barber Fresh. Dzisiaj sam sobie ogarnąłem nowy styl zarostu. Także, a dobra, chwilę pokażę wam w kamerce. Widzicie, to był pomysł, że tutaj miałem przycięte. No, czat możecie ocenić. Mi się wydaje w porządku, tak? Ja jak coś słyszę grę, więc wiesz, nie zostawiłem widzowie was bez tego niczego, nie? Dobra, czat, nie, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie F dla palca króla Tokara. Yy, a przypnę wasz komentarz temu, kto pierwszy napisze. Ty, panie montażysto, się nie liczysz, bo będziesz to oglądał. Chociaż nie. Dobra, za twoje poświęcenie, oddanie dla kanału możesz. Aczkolwiek daj <laughs> szansę innym. Albo challenge accepted, czy coś takiego możesz dać.
Napiszcie, czy wam się podoba taka forma odcinków. Co byście chcieli, czy byście wzięli też Stunt Challenge. To było w sensie z G T A pięć, albo jakieś seria z modami, bo mam kilka fajnych. Tutaj, żeby teraz nas nie strzeliło, będę trzymał się z przodu. Wow, ale nasz skin się odmienia. Dobra, trzeba będzie się przygotować czat, bo zaraz... Ojej, ktoś zginął, dobra. Dobra, teraz skaczemy tu, nie? Dobra. Dobra, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo tam teraz nie ma jeszcze tego. Oj, wypychają, wypychają. Oj, niedobrze. Okej, jest już, jest już. Dobra. Udało się. Ale mi palec boli, widzowie. Dobrze. Znowu się udało. Dobrze. Ojej, ojej. Oj, oj, oj. Ale niebezpiecznie się robi. Aj, karamba. Niestety nas wyeliminowało. Okej. Dużo widzę nam dało chyba. I będziemy mieli skina Amogusa. Czy nie? A, jeszcze nie. Okej, okej. Potwierdzamy. Ile to ma już? osiem minut, dobra. Lecimy kolejną gierkę. Nie zostawię was tak, widzowie. Napiszcie to F dla palca Tokara. Biedny mój palec został złamany przed odcinkiem. Aczkolwiek trudno. Takie rzeczy dla youtuberów się zdarzają. Trochę przyciszę jeszcze wam to, żeby nie mieliście aż takiego przegłosu. Bo mi się ten styl zarostu podoba, ładny jest. Nie wiem jak wam. Możecie napisać w komentarzach. Bardzo chętnie wysłałem opinii barberów. Modelowałem to chyba z dwadzieścia minut. Bo w sensie, nie że nie byłem niezdecydowany, ale po części myślałem, czy trochę by nie skrócić, nie? Bo mogło to być takie krótkie. A wolałem, żeby było takie po części rzucę trochę grubsze. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Porady barberskie króla Tokara. A jak? Dobra.
Okej. O jać, ile lu-, o nie, spadliśmy. Niedobrze. Asasyn by nigdy nie spadł. Chyba że skok wiary. Ojej, idziemy złą stroną. Dobra. To będzie łatwe. A. Dobra. Nie spodziewałem się tego. O kurczę, dawno, dawno w to nie pykałem tak bardzo. Aj, niedobrze, niedobrze. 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 Uuu, ale save. Niedobrze, cztery na czterdzieści dwa, bardzo niedobrze. Okej, tu się nam już udało. Ojej. Teraz znowu tam, żeby to tylko się udało. Bo nie przejdziemy, niedobrze, niedobrze. Chyba że... Nie chcę tędy. Chociaż tędy by się znowu... Okej, tylko teraz tu jest zablokowane, tak? Okej. Dobra, niedobrze. A czy w sumie ponad połowa już jest? Wybaczcie za to złe podejście. No ja muszę mnie na tym teraz nie pójść. dwadzieścia sześć na czterdzieści dwa, nie jest tak źle. Zbierzemy tę łatwiejszą trasę. Dlaczego by nie? Dobra. Ojej. Ojać, dobra, nie udało się zakwitkować. O nie. Bardzo źle. No trud-, z reguły idzie lepiej, ale nie idzie, to będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie. Dobra, wrzucę wam z winem, postaram się wrzucić, jak będę miał. Dostaniecie, także nie bójcie się, trzymaj to.